Przed rozpoczęciem tej historii poproszę Cię o coś prostego, ale bardzo ważnego. Zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i zostań z nami do końca, bo to, co usłyszysz teraz, to nie tylko historia, to lustro, a może w którymś momencie zobaczysz w nim siebie. Wiesz co? Biedni ludzie zawsze będą biedni, bo nie mają ambicji. Są leniwi, konformiści i dlatego są tam, gdzie są. Słowa wyszły naturalnie z ust Don Estebana Montoyi, jakby komentował pogodę. Miał siedemdziesiąt lat, garnitur szyty na miarę, który kosztował więcej niż roczna pensja połowy ludzi w tej restauracji i arogancką pewność, jaką daje tylko pieniądz zgromadzony przez dekady. Nie krzyczał, nie musiał. Jego niski, stanowczy głos przeszedł przez salę restauracji La Perla Imperial w samym sercu Polanco i osiągnął coś, co udawało się nielicznym, niekomfortową ciszę. Renata Suarez usłyszała te słowa, trzymając srebrną tacę z kieliszkami czerwonego wina. Miała dwadzieścia osiem lat i dwanaście godzin na nogach. Stopy paliły, plecy bolały, każdy mięsień ciała błagał o odpoczynek, ale ona nadal się uśmiechała. Nauczyła się tego od piętnastego roku życia, od pierwszej pracy, od pierwszego razu, gdy zrozumiała, żeby przetrwać, musi połknąć zmęczenie, strach i często upokorzenie. Tamtej nocy La Perla Imperial była pełna. Kryształowe lampy wisiały z sufitu, odbijając złote światło na nieskazitelnych białych obrusach. Fortepian grał cicho w kącie, a brzęk kieliszków towarzyszył rozmowom biznesowym, powściąganym śmiechom i pustym obietnicom. To było miejsce dla ludzi takich jak Don Esteban Montoya, mężczyzny, który zbudował imperium nieruchomości w Meksyku i był przyzwyczajony, że wszyscy wokół niego posłusznie słuchają bez kwestionowania. Siedzący naprzeciwko niego był jego syn, Santiago Montoya. trzydzieści lat, granatowy garnitur, zmęczone spojrzenie. Santiago dobrze znał ten ton. Wiedział, co przyjdzie potem. Dorastał słuchając, jak ojciec mówi tak o pracownikach, partnerach, kelnerach, kierowcach, ludziach według Don Estebana, którzy nie doszli daleko, bo się nie starali wystarczająco. Renata podeszła do stołu numer siedem z odmierzonymi krokami. Lekko poprawiła fartuch koloru wina i wzięła głęboki wdech przed mówieniem. Dobry wieczór, panowie. Witam w La Perla Imperial. Mam na imię Renata i będę państwa kelnerką tej nocy. Czy mogę zaproponować coś do picia? Don Esteban nawet na nią nie spojrzał. Pstryknął palcami, jakby wołał kogoś niewidzialnego.
Woda mineralna, ta droga, i dobrze zimna, nie letnia jak ta świństwo, które zwykle podają. Renata utrzymała uśmiech. Oczywiście, panie. Z gazem czy bez? Don Esteban wreszcie podniósł wzrok i przeskanował ją od góry do dołu. Z gazem, jesteś głucha? Santiago interweniował natychmiast. Dla mnie woda niegazowana, proszę, dziękuję. Renata skinęła głową i odeszła. Idąc do baru, poczuła znajome obciążenie w piersi. To nie był pierwszy raz. Wiedziała dokładnie, jaki typ klienta to Don Esteban. Z tych, którzy potrzebują poniżać, by czuć się ważnymi. Z tych, którzy mylą obsługę z poddaniem. Wróciła z napojami w mniej niż minutę. Postawiła szklankę przed Don Estebanem z absolutną ostrożnością, wyśrodkowaną. Perfekt. Santiago otrzymał swoją z lekkim, wdzięcznym uśmiechem. Don Esteban wziął łyk i zmarszczył czoło. Uderzył szklanką o stół. To nazywacie zimną wodą, jest letnia. Niekompetentni. Renata poczuła węzeł w gardle. Sama wyjęła tę butelkę z lodówki sekundy wcześniej. Bardzo przepraszam, panie. Natychmiast przyniosę inną. Nie, czekaj. Don Esteban odchylił się na krześle. Powiedz mi coś, dziewczyno, ile masz lat? Renata zawahała się sekundę. Dwadzieścia osiem, panie. Dwadzieścia osiem, powtórzył powoli. I wciąż jesteś kelnerką. Jakie niepowodzenie, nie sądzisz? Kilka pobliskich stołów zaczęło zwracać uwagę. Santiago powoli odłożył menu. Tato, wystarczy. Nie, odpowiedział Don Esteban bez patrzenia na niego. To lekcja. Spójrz na jej ręce, Santiago. Ręce kogoś, kto nigdy nie zrobił nic ważnego. Biedni ludzie są biedni, bo chcą, bo są leniwi, bo nie mają ambicji. Coś pękło w Renacie w tamtej chwili, albo może coś się obudziło. Przypomniała sobie noce bez snu, opiekując się chorą matką. Przypomniała sobie podwójne zmiany, dodatkowe prace, napiwki liczone peso po peso na leki. Przypomniała sobie każde tak, panie, każde pochylenie głowy. Odłożyła tacę na stół. Ręce jej drżały, ale głos wyszedł stanowczy. Wie pan co, panie? Ma pan rację w jednej rzeczy. Don Esteban uniósł brew, zaskoczony. Mam dwadzieścia osiem lat i jestem kelnerką. Ale też mam matkę z zaawansowaną cukrzycą, która potrzebuje stałego leczenia. Mam szesnastoletniego brata, którego utrzymuję w szkole. Pracuję w trzech miejscach. Śpię cztery godziny na dobę. I mimo to jestem tu. Restauracja zamilkła. Pan mówi, że biedni ludzie wybierają biedę, mi skontynuowała Renata. Ja mówię, że to pułapka. Łatwo mówić, gdy nie chce się wysiłku. Wysiłek? Renata podniosła głos. Pracuję szesnaście godzin, śpię cztery. To nie wysiłek? To przetrwanie, nie triumf.
Bo system nie chce, żebyśmy triumfowali. Don Esteban uderzył w stół. Nie przychodź mi z tanimi ideologiami. To nie ideologia, to rzeczywistość. Santiago oddychał ciężko. Tato, upokarzasz ją. Sama się o to prosi. Nie, odpowiedziała Renata z powstrzymywanymi łzami. Pan się o to prosi, żeby czuć się lepszym. Cała restauracja była w ciszy. Wie pan, kim jestem? Zapytał Don Esteban. Tak, odpowiedziała. Człowiekiem z wieloma pieniędzmi i małą pamięcią. Santiago szeroko otworzył oczy. Don Esteban wstał gwałtownie. Sprawię, że cię zwolnią. Może, powiedziała Renata, ale dziś nie odejdę z pochyloną głową. Kierownik pojawił się biegiem. Panie Montoya, wszystko w porządku? Nie, ta pracownica jest bezczelna. Santiago zrobił krok naprzód. Nie zwalniaj jej. Co powiedziałeś? Powiedziałem, żebyś jej nie zwolnił. Don Esteban spojrzał na niego niedowierzająco. Bronisz jej? Bronię tego, co słuszne. Po wszystkim, co ci dałem. Po wszystkim, co zapomniałeś. Twarz Don Estebana stwardniała. Renata zrobiła krok wstecz, ale nie opuściła wzroku. Pan widzi mnie jako mniej, powiedziała. Ale ja widzę siebie całą. Don Esteban nie odpowiedział, bo po raz pierwszy od dekad nie wiedział, co powiedzieć. Santiago oddychał z trudem, jakby powietrze stało się zbyt ciężkie w tym luksusowym salonie. Ojcze, powiedział, przerywając ciszę, zdajesz sobie sprawę, co właśnie zrobiłeś? Don Esteban pozostał stojący, patrząc na Renatę, jakby była problemem do usunięcia. Postawiłem kogoś na swoim miejscu. Nie, odpowiedział Santiago, robiąc krok naprzód. Próbowałeś upokorzyć kogoś i ci się nie udało. Renata czuła słabe nogi, ale się nie ruszała. Jeśli mnie zwolni, zrób to teraz. Kierownik przełknął ślinę. Panie Montoya, może rozwiążemy to dyskretnie. Dyskretnie? Don Esteban roześmiał się z pogardą. Wyzywała mnie na oczach wszystkich. Bo pan mnie zaatakował pierwszy, odpowiedziała Renata. Powinnaś wiedzieć, kiedy milczeć. Nauczyłam się mówić, bo milczałam całe życie. Santiago odwrócił się do kierownika. Jeśli ona odejdzie, ja też odejdę i zabiorę moje kontrakty. Mężczyzna pobladł. Panie Santiago, proszę. Don Esteban zacisnął pięści. Szantażujesz mnie? Ustawiam granice. Renata wreszcie wzięła głęboki wdech. Nie chcę powodować problemów. Już spowodowałaś, odparł Don Esteban. Nie, powiedział Santiago. Ty spowodowałeś, ojcze. Stary powoli odwrócił się do syna. Uważaj na ton. Uważaj na to, kim się stałeś. Te słowa przeszły przez Don Estebana jak niewidzialne ostrze. Na chwilę pewna siebie postawa biznesmena zdawała się pękać. Myślisz, że łatwo jest zbudować coś od zera? Zapytał. Nauczyłeś mnie. To nie oceniaj mnie. Przypominam ci.
W domu Don Esteban nie mógł spać. Słowa Renaty echo. Własne wspomnienia też. Mały pokój, spracowane ręce, dawne upokorzenie. Przewracał się w łóżku niespokojny. Następnego dnia wrócił do restauracji sam. Poprosił o rozmowę z Renatą. Zawahała się, widząc go. Jeśli to po to, by mnie znowu upokorzyć... Nie jest. Usiedli naprzeciwko siebie. Mówiłaś prawdę, powiedział. Mówiłam, bo zmęczyłam się połykaniem. Ja też dużo połykałem w przeszłości. I zdecydowałeś pluć na innych? Opuścił wzrok. Mój syn myśli, że mogę się zmienić. A pan myśli? Nie wiem. To zacznij słuchać. Don Esteban wziął głęboki wdech. Ile kosztuje leczenie twojej matki? To nie pańska sprawa. Chcę, żeby było. Zawahała się. Kosztuje więcej niż zarabiam w rok. Zanotował coś. Pomogę. Nie potrzebuję jałmużny. To nie jałmużna. To odpowiedzialność. Renata wstała. Odpowiedzialnością byłoby nie traktować ludzi jak śmieci. Wiem. Dni później Santiago zadzwonił do Renaty. Przyjęłabyś kawę? Dlaczego? Mam propozycję. Spotkali się w nowoczesnym budynku. Potrzebuję kogoś, kto rozumie ludzi, nie liczby. Nie mam dyplomu. Masz doświadczenie życiowe. Słuchała w milczeniu. Pomyślę. Tymczasem Don Esteban obserwował zmiany w sobie. Odwiedził budowę bez zapowiedzi. Przywitał robotników. Niektórzy nie ufali, inni odpowiadali nieśmiało. Tydzień później Renata przyjęła, ale nie dla ciebie, dla siebie. To wystarczy. Wiadomość się rozprzestrzeniła. Niektórzy wątpili, inni krytykowali. Ale coś szło naprzód. Don Esteban towarzyszył pierwszemu projektowi społecznemu. Zobaczył realia, których unikał dekadami. Zobaczył dzieci, usłyszał historię. Poczuł wstyd. Zrobiłaś to bez pieniędzy? Zapytał Renatę. Z wolą. Skinął powoli głową. Miesiące później Don Esteban przemówił publicznie po raz pierwszy bez arogancji. Pomyliłem się. Cisza była ciężka, ale prawdziwa. Renata patrzyła z daleka, bez triumfalizmu, tylko ze świadomością. Bo ta historia nie była o zwycięstwie, była o pęknięciu. Przed kontynuowaniem zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i zostań z nami do końca, bo każdy szczegół tej historii jest ważniejszy niż się wydaje. Renata trzymała kartkę w rękach, jakby była zbyt krucha, by była prawdziwa. Imię Santiago Montoya błyszczało dyskretnymi literami, wraz z stanowiskiem, którego nigdy nie wyobrażała sobie słyszeć w związku z sobą. Koordynatorka relacji społecznych. To brzmiało odlegle, prawie jak żart losu.
Mniej niż godzinę wcześniej była upokarzana przed obcymi. Teraz ktoś mówił do niej, jakby widział coś, czego nawet ona sama nie wiedziała, że ma. To nie jałmużna, powiedział Santiago, zauważając jej milczenie. To uznanie. Powiedziałaś to, czego nikt nigdy nie miał odwagi powiedzieć. Renata wzięła głęboki wdech. Czuła, jak całe ciało drży, nie ze strachu, ale z emocjonalnego szoku po wreszcie obronieniu się. Nie mam studiów, nie mam doświadczenia biurowego, odpowiedziała. Tylko wiem pracować. I dokładnie tego brakuje w wielu miejscach, powiedział. Ludzi, którzy wiedzą, co znaczy naprawdę pracować. Z drugiej strony sali Don Esteban pozostał stojący. Nie krzyczał już, nie groził. Po raz pierwszy od dekad był w ciszy, bo nie wiedział, co powiedzieć. Słowa Renaty otworzyły coś, co trzymał pogrzebane od lat. Przeszłość, którą wolał zapomnieć, bo bolało zbyt mocno pamiętać. Gdy wreszcie podszedł, jego kroki były wolniejsze. Nie było arogancji w postawie, tylko głębokie zmęczenie. Mój syn ma rację, powiedział ochrypłym głosem. Kiedyś byłem inny. Renata spojrzała na niego ostrożnie. Nie było gniewu, tylko naturalna odległość kogoś, kto został zraniony. Przypomniała mi pani rzeczy, które sam pogrzebałem, kontynuował Don Esteban. Nie oczekuję przebaczenia, ale chcę zrobić to, co słuszne. Wyjął kopertę z kieszeni marynarki i położył na stole. To na operację pańskiej matki. Renata cofnęła się o krok. Nie chcę pańskiego współczucia. To nie współczucie, odpowiedział. To odpowiedzialność. Santiago położył rękę na jej ramieniu. Przyjmij. Dla twojej matki. Ręce Renaty drżały, gdy otworzyła kopertę. Kwota zapisana tam wystarczyła, by zmienić wszystko. Nie tylko złagodzić problem, ale przywrócić nadzieję. Zapłakała. Nie ze wstydu, z ulgi. Tamtej nocy Renata wróciła do domu lżejsza, ale też przestraszona. Zmiana była zbyt szybka. Czuła, jakby ziemia poruszyła się pod stopami. Gdy dotarła do małego mieszkania, gdzie mieszkała z matką i bratem, opowiedziała wszystko. Każdy szczegół. Każde słowo. Matka płakała w milczeniu, trzymając rękę córki. Zawsze byłaś silna, powiedziała. Tylko potrzebowałaś, żeby ktoś to zobaczył. W następny poniedziałek Renata weszła po raz pierwszy do nowoczesnego budynku Montoya Proyectos Sustentables. Miała na sobie prosty garnitur kupiony z drugiej ręki i niosła mieszankę strachu i determinacji. Santiago przyjął ją osobiście, przedstawił zespół i wyjaśnił jasno, czego oczekuje. Będziesz łącznikiem, powiedział. Głosem tych, których nigdy nie słychać. I Renata była dokładnie tym.
Odwiedzała społeczności, rozmawiała z rodzinami, słuchała historii, które były lustrami jej własnego życia. Rozmawiała z zmęczonymi matkami, niewidzialnymi pracownikami, młodymi bez szans. I każda rozmowa przynosiła coś nowego do projektów firmy. W kilka miesięcy wpływ był widoczny. Projekty się zmieniły, zasoby przekierowano. Ludzie zaczęli być widziani nie jako liczby, ale jako prawdziwe życia. Don Esteban obserwował wszystko z daleka, na początku. Potem zaczął się zbliżać, słuchać, pytać, pamiętać. Pewnego dnia poprosił o towarzyszenie Renacie w wizycie społecznej. Zawahała się, ale przyjęła. To tam, przed prostymi domami i nieufnymi spojrzeniami, Don Esteban zobaczył siebie odbitego. Nie jako potężny mężczyzna, którym zawsze wierzył, że jest, ale jako ktoś, kto stał się dokładnie tym, z czym kiedyś przysiągł walczyć. Zniszczyłem coś w sobie, wyznał Renacie później, ale może jeszcze jest czas na odbudowę. Z tej refleksji narodziła się Fundacja Montoya. Nie jako marketing, nie jako fasada, ale jako prawdziwe zobowiązanie. Don Esteban przeznaczył znaczną część osobistego majątku i poprosił, by Renata prowadziła projekt. Bo pani wie, co boli, powiedział, i co leczy. Sześć miesięcy później życia zostały zmienione. Matka Renaty była zdrowa, jej brat studiował. Całe społeczności miały nowe szanse, a Don Esteban w wieku siedemdziesięciu lat wreszcie uczył się na nowo być człowiekiem. Przy tym samym stole numer siedem w restauracji, gdzie wszystko się zaczęło, spotkali się znowu. Nie jako wrogowie, nie jako wyżsi i niżsi, ale jako ludzie. Don Esteban podniósł kieliszek. Nigdy nie jest za późno, by przypomnieć sobie, kim jesteś. I Renata uśmiechnęła się. Nie jako kelnerka, nie jako ktoś upokorzony, ale jako ktoś, kto nigdy nie zostawił swojej godności za sobą. Przed zakończeniem, jeśli ta historia dotknęła cię w jakikolwiek sposób, zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i zostań z nami, bo historie takie jak ta istnieją, by przypominać, kim jesteśmy, gdy nikt nie patrzy. Tamta noc w restauracji La Perla Imperial nigdy nie wyszła z pamięci Renaty. Nawet miesiące później, gdy jej życie było już inne, gdy chodziła korytarzami Fundacji Montoya z pewnymi krokami i ważnymi decyzjami do podjęcia, wciąż pamiętała dokładne uczucie tamtej chwili, gdy zdecydowała się nie pochylać głowy dłużej. To nie była złość, to nie była nienawiść. To było zmęczenie zmieszane z godnością. I to zmieniło wszystko. Don Esteban też nigdy nie zapomniał. Czasem budził się w środku nocy, pamiętając ton własnego głosu, sposób, w jaki wskazywał palcem, słowa, które wychodziły z ust z taką łatwością.
Przez lata wierzył, że sukces to synonim twardości, że szacunek zdobywa się strachem i że współczucie to słabość. Tamta noc udowodniła przeciwne. Prawdziwy ciężar nie był w pieniądzach, ale w świadomości. Fundacja Montoya rosła szybko. Nie dlatego, że miała nieskończone zasoby, ale dlatego, że miała cel. Renata dbała, by każda decyzja opierała się na słuchaniu przed działaniem. Osobiście odwiedzała rodziny, siadała na prostych krzesłach, przyjmowała rzadką kawę podawaną z dumą i słuchała historii, które rzadko docierały do luksusowych biur miasta. Każdy twarz, każdy relato wzmacniało coś, co zawsze wiedziała. Bieda nie rodzi się z lenistwa, rodzi się z braku szans. Santiago patrzył na wszystko z cichą dumą. Obrona Renaty tamtej nocy była najtrudniejszą decyzją jego życia, ale też najbardziej słuszną. Po raz pierwszy czuł, że czci nie tylko dziedzictwo ojca, ale wersję mężczyzny, którym Don Esteban kiedyś był. Relacja między nimi wciąż miała blizny, ale teraz budowana była na prawdzie, nie na strachu. Miesiące później Don Esteban nalegał na bezpośredni udział w spotkaniu z rodzinami wspieranymi przez fundację. Nie jako odległy sponsor, ale jako ktoś gotowy słuchać. Usiadł bez marynarki, bez przygotowanych przemów, tylko słuchał. Na końcu podeszła do niego pani, wzięła jego rękę i powiedziała coś prostego. Gracias por vernos. To uderzyło go mocniej niż jakakolwiek nagroda czy milionowy kontrakt, który podpisał. Tamtej nocy wrócił do domu w ciszy. Usiadł sam w dużym salonie i zrozumiał coś, czego nigdy nie przyznał. Przez wiele lat był otoczony ludźmi, ale całkowicie sam. Pieniądze zbudowały niewidzialne mury między nim a prawdziwym światem. Renata nie tylko skonfrontowała jego arogancję, złamała te mury. Rok później La Perla Imperial oficjalnie zaprosiła Fundację Montoya na kolację charytatywną. Renata zawahała się. Powrót do tego miejsca oznaczał stawienie czoła przeszłości, ale przyjęła. Nie dla rewanżu, dla zamknięcia. Usiedli znowu przy stole numer siedem. Teraz Renata miała prostą, elegancką sukienkę, bez ostentacji. Don Esteban przywitał kelnera po imieniu, podziękował za obsługę i zadbał o spojrzenie w oczy. Santiago patrzył w milczeniu, wiedząc, że ten mały gest mówi więcej niż jakiekolwiek przemówienie. Podczas kolacji Don Esteban wstał. Quiero decir algo, powiedział stanowczym, ale pokornym głosem. Przez wiele lat wierzyłem, że pieniądze definiują wartość ludzi. Pomyliłem się. Nauczyłem się późno, ale się nauczyłem. I to dzięki kobiecie, która miała odwagę nie stać się małą przede mną. Spojrzał na Renatę. Gracias por no calar. Poczuła węzeł w gardle. Nie odpowiedziała słowami, tylko skinęła głową.
Na koniec nocy, wychodząc z restauracji, Renata wzięła głęboki wdech. Nie było już ciężaru w tym miejscu. Przeszłość została przekształcona, nie wymazana, ale nadana nowe znaczenie. Wiedziała, że nie wszyscy będą mieli takie zakończenia. Nie każdy milioner się nauczy, nie każda niesprawiedliwość zostanie naprawiona. Ale jedna rzecz była pewna, godności nigdy nie powinno się negocjować. Bo w końcu ta historia nigdy nie była o bogatym mężczyźnie poniżającym kelnerkę. Była o kobiecie, która odmówiła być niewidzialną. Była o synu, który wybrał wartości zamiast milczenia. I była o starcu, który odkrył w wieku siedemdziesięciu lat, że nigdy nie jest za późno, by przypomnieć sobie własną ludzką naturę. Jeśli dotarłeś aż tutaj, dziękuję za wysłuchanie historii Renaty. Historie takie jak ta przypominają nam, że słowa mają moc, że wybory się liczą i że jedna chwila odwagi może stworzyć fale zmieniające wiele żyć. Zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i udostępnij tę historię komuś, kto potrzebuje przypomnieć sobie własną wartość. Do następnego.